Czwartego grudnia to jeden z najważniejszych dni w rodzinach górniczych. Tego dnia w kościele wspominana jest święta Barbara, patronka górników. Pandemia uniemożliwia huczne świętowanie, jednak w katedrze odprawiono uroczystą mszę świętą, której przewodził biskup diecezji Jan Kopiec. W swojej homilii przypomniał, że święta Barbara była wzywana nie po to, aby chronić przed niebezpieczeństwem, a o to, by obdarzyła roztropnością.
Że to nie my tylko sobie wzywamy Barbarę i niech ona wszystko za nas załatwi, tylko że człowiek dzięki wstawiennictwu świętej Barbary będzie bardziej wyczulony.
Górnicy nie bez powodu wybrali sobie ją za patronkę. Ich praca od zawsze była niebezpieczna.
Nawet zwiedzanie dzisiaj zachowanych kopalń uczy pokory. Ile tam trzeba było wyostrzenia wszystkich swoich sił, całej swojej uwagi, by błędu nie popełnić.
Choć biskup Jan Kopiec sam pochodzi z górniczej rodziny, to jest świadom, że tradycja górnicza powoli zanika. Stawia jednak górników za wzór do naśladowania w jedności.
I dzisiaj na pewno, wprawdzie już troszkę z nostalgią, bo tego coraz mniej, ale o górnikach wspominamy z wdzięcznością za to, że uczyli nas poczucia wspólnoty. Wszyscy razem idziemy.
Święta Barbara nie jest jedynie patronką górników. Na zaproszenie księdza biskupa podczas mszy pojawiły się sztandary Bractwa Kurkowego.
Oprócz Raciborskiego Bractwa Kurkowego jest także tutaj przedstawiciele regimentu e, artyleryjskiego domu e, Radziwiłłów, e, są przedstawiciele Bractwa Kurkowego w, w Żorach, w Toszku i przede wszystkim właśnie Zabrza jako gospodarza. Święta Barbara jest patronką e, kiedyś dawniej puszkarzy, obecnie artylerii. I no nie mogło nas tutaj zabraknąć, dlatego że część bractw naszego, szczególnie okręgu śląskiego, kultywuje bractw, jakby to e, tradycję właśnie cechu puszkarzy e, i ćwiczymy się także w strzelaniu z armat.
Święta Barbara jest również patronką żołnierzy. Tychże reprezentował pułkownik Roman Nowogrodzki.
Obecność żołnierza tutaj w tym gronie jest jak najbardziej wskazana. Dzisiaj mam przyjemność reprezentować dowódcę generalnego rodzaju sił zbrojnych, pana generała Jarosława Mikę, a w składzie tychże wojsk, którymi dowódca generalny dowodzi, są również rakietowcy i artylerzyści. Święto Barbary, święta Barbara to również patronka właśnie tejże naszej braci żołnierskiej. Dlatego y, myślę, że jestem takim łącznikiem między tym, co stare, co dawne, y, zaczynające tą historię artyleryjską oraz tym, co współczesne i nowoczesne dzisiaj.
Wszystkim, którzy uważają świętą Barbarę za swoją patronkę, w dzisiejszym dniu życzymy szczęść Boże.